Cześć! Witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym opowiem Wam trochę, jak radzę sobie z zamarzniętymi poidłami w hodowli królików. Zapraszam. Pierwszym i najważniejszym sposobem, który stosuję, jest danie królikom wody w poidłach, a kiedy zamarzną, ściągam je i zanoszę do ciepłego miejsca, aby rozmarzły. I powtarzam ten proces aż do ustąpienia mrozów. Pamiętajcie, aby nie nalewać do pełna wody do poideł, ponieważ gdy będzie ona zamarzać, to będzie mniejsze prawdopodobieństwo, że popęka Wam poidło.
Kolejnym sposobem, który można stosować, jest podawanie królikom wody w miseczkach. Albo tak jak ja, alternatywnie w puszkach po konserwach. Nalewamy królikowi wodę do takiej puszki i kiedy się napije, wyciągamy ją z klatki. Pamiętajcie też, aby woda, którą podajecie królikom, nie była zimna, tylko miała taką temperaturę pokojową. Wtedy króliki mogą więcej wypić, zanim ona zamarznie. Z puszkami, kiedy zamarzną, postępujemy tak samo jak z poidłami. Przynosimy je do ciepłego miejsca i czekamy, aż rozmarzną. Trzeba pamiętać też, że dając królikom buraka albo jabłko, to też dostarczamy ich organizmom wodę. Oczywiście nie można się opierać tylko na tym sposobie, tylko stosować go jako uzupełnienie do dwóch poprzednich.
Piszcie w komentarzach, jak wy sobie radzicie z zamarzaniem wody w poidłach. To tyle by było w dzisiejszym odcinku. Zapraszam wszystkich na mój fanpage na Facebooku, link w opisie. Do zobaczenia, cześć!